Jesteśmy dzisiaj w nowo otwartej sali dydaktyczno-ćwiczeniowej. Jest to sala, gdzie będą kształcić się przyszli nasi uczniowie w zawodach technik mechanik samochodowy oraz mechanik samochodowy. Jest to sala wyposażona w 5 podnośników kolumnowych. Jest to nowoczesna już pracownia. Uczniowie będą tutaj zdobywać wiedzę oraz zdawać egzaminy w kwalifikacjach zawodowych. Dzisiaj odbywa się również piknik motoryzacyjny, który ma przybliżyć wszystkim, zwłaszcza uczniom gimnazjum, z czym kojarzy się zawód mechanik samochodowy, ale również i mechanik lotniczy, bo takie klasy mamy również w szkole. Pokazane są wszystkie nowinki w świecie motoryzacji, pokazane są również i stare samochody zabytkowe oraz samochody specjalistyczne, takie jak policyjne i straż pożarna.
Prezentujemy na pikniku model X4, który jest dosyć świeżym modelem, jak również X1, który miał swoją premierę pod koniec zeszłego roku. I są to modele, które są najbardziej poszukiwane w tym momencie na rynku, najlepiej oscylują w sprzedaży. Dlatego chcieliśmy je też zaprezentować środowisku radomskiemu.
Co roku przyjeżdżam na piknik, który odbywa się w szkole. Co roku jest więcej aut, nowe modele. Uczniowie mogą się zintegrować, poznać, popytać, nowe rozwiązania technologiczne w autach. Każdy podpowie. No i dużo, co roku jest więcej osób przychodzi i ogląda auta. Jak podejdziemy do kogoś, kto przyjechał nowym autem, jest przedstawicielem, to zawsze nam opowie o tym, no i wytłumaczy, co jak działa, tak, jakie technologie są stosowane.
Z uczniami wykonujemy naprawy i remonty samochodów w pewnym sensie zabytkowych, które powstały tu na terenie warsztatów szkolnych, które widzimy w tle. Ostatnim wyrobem czy ostatnią naprawą była rekonstrukcja dużego Fiata 125P. Prace wykonywane są z uczniami, którzy w swoim wolnym czasie oraz po godzinach dokonują pod moim kierunkiem napraw tych samochodów.
W planach są oczywiście naprawy i rekonstrukcje innych aut. Zdradzi pan jakie?
Na razie jest to tajemnica, chcemy to przedstawić w formie niespodzianki w późniejszym terminie.